A ja myślę, że ten utwór możemy zadedykować naszym nowym prowadzącym, nowym gwiazdom.
Bardzo, dziękujemy.
Szanowni Państwo, z nami w studiu ludzie, których na pewno znacie, na pewno lubicie. Edyta Lewandowska, przepraszam, i Karol Gnat. Dzień dobry, dzień
Dzień dobry, dzień
Dzień
dobry.
dobry Państwu, dzień
dobry, witam bardzo serdecznie.
I tym samym wchodzimy w to, co jesienią czeka nas w telewizji Republika, szanowni Państwo.
dobry Państwu.
No więc co nas czeka? Może nam zdradzicie co nieco.
No, trzeba przyznać, zdradzimy, ja myślę, że Edyta już wczoraj zdradziła, ponieważ za tobą debiut, oczywiście nie debiut telewizyjny, ponieważ od wielu lat jesteś w telewizji, ale debiut w naszym serwisie informacyjnym dzisiaj.
Ale zapewniam cię, że czułam się jak na prawdziwym debiucie.
Jak się czułaś?
Byłam tak zdenerwowana.
Słuchaj, nie było widać. Świetnie.
Tak, naprawdę.
No tak, no.
Karol, ja znam cię od tej strony, zawsze tak ściemniasz.
Zawsze miły.
Tak, Karol jest zawsze miły, zawsze uśmiechnięty od ucha do ucha i zawsze jak miałam kryzys, spojrzałam na Karola, to od razu mi było lepiej, ale
Na Karola i kryzys mijał.
Takiego mężczyzny nam trzeba.
wczoraj rzeczywiście byłam zdenerwowana, naprawdę, przysięgam. Nie pamiętam kiedy tak bardzo.
Ale to jest ta ekscytacja telewizji na żywo, nie?
Może no właśnie, ale Edyta, może na początku roku szkolnego.
Dokładnie.
Może przypominasz sobie taki dzień, kiedy byłaś tak zestresowana, bo w końcu nie?
Nie, nie przypominam sobie.
Nie? Aż tak nie.
Właśnie wyobraź sobie, <laughs> że sobie nie przypominam. Ja po prostu, to nawet nie chodzi o długą przerwę, tylko o to, że tak mi bardzo zależało, żeby było tak fajnie, bo wszyscy znajomi mnie oglądali. Mnóstwo ludzi, których znam w ostatnim czasie dołączyło do Republiki. Wszyscy znajomi mojej mamy, wszyscy moi znajomi we wszystkich miastach i w ogóle po prostu to wszystko spowodowało.
Republika Przyjaciół, mówiąc jednym słowem.
Tak, dokładnie.
A, widzę, że tutaj już próbujesz swój program zareklamować.
Ja może nie... No tak, wpychamy się mocno do poranka, bo będziemy zaczynali teraz o dużo, dużo wcześniej, około godziny 5:30. Przywitamy się z Państwem. Będzie mnóstwo informacji, dobrej energii, radości i najlepszej kawy, jak się okazuje dzisiaj w redakcji.
<laughs> Bardzo dobra, trzeba przyznać.
Bardzo smaczna. Dziewczyny w ogóle przygotowały rewelacyjną, bardzo im dziękujemy.
Karolu, Republika i Przyjaciele, tak? To jest tytuł, czy Przyjaciele Republiki?
Przyjaciele Republiki, Republika i Przyjaciele. Myślę, że każdy format i ten, i ten się sprawdzi w zależności od tego, kto w którą grupę się wpisuje. Będziemy chcieli o poranku spojrzeć nieco z innej perspektywy na to, co dzieje się w kraju i na świecie. Czasem się zaśmiejemy, czasem zapłaczemy, ale w takim szerszym gronie będziemy trochę komentowali, trochę dumali nad tym, co dzieje się, o czym się mówi. Tak tajemniczo opowiedziałem, tak?
No właśnie, powiedziałeś
No właśnie tak.
Nie wprost jeszcze.
my, a widzimy na kanapie Edytę, która oczywiście prowadzi serwis informacyjny, widzimy ciebie, zatem co to oznacza to my?
No.
Kto jeszcze?
Ach, no tak, chcielibyście ode mnie dowiedzieć się, kto będzie jeszcze w tym szerokim zespole, tak?
No oczywiście.
Tak, tak, chcieli.
To powiem tak, to będą profesjonaliści, ludzie, których Państwo znają, lubią, cenią i którzy są prawdziwymi przyjaciółmi Republiki.
Czyli jak zwykle, jak będzie Karol Gnat, to będą na pewno sami najlepsi ludzie, ale to jest Ja już się nie mogę doczekać, przyznam szczerze, na ten format, bo godzina jest rzeczywiście bardzo wczesna, ale to jest taki moment, kiedy rzeczywiście bardzo wielu ludzi wstaje do pracy.
No i zapowiada się ciekawie. Będzie się działo.
I to jest taki moment, kiedy jeśli chodzi o telewizję na żywo, taką, która solidarnie z tą osobą wstającą również jest na nogach, to jest rzadkość. I to jest miejsce, gdzie można umieścić mnóstwo rzeczy. Oprócz tego, że można powiedzieć: halo, jesteśmy z wami. Naprawdę, my też wstaliśmy, my też mieliśmy ten krytyczny moment, że trzeba otworzyć powieki, ale teraz już jesteśmy radośni i szczęśliwi, że jesteśmy z wami. No i teraz porozmawiajmy o tych ważnych sprawach, może o tych trochę mniej ważnych. Jest moment, jest czas, jest przestrzeń, bo my tak naprawdę, Karol, przyznaj, gonimy, jesteśmy cały czas w biegu. Nie mamy nawet czasu, żeby się zastanowić, nie mamy nawet chwili na refleksję. A myślę, że to będzie właśnie taki najlepszy moment i jak się ci, którzy wstają później, dowiedzą, co tracą, to pewnie trochę zmienią swój kalendarz.
To jest w telewizji, wejdę wam słowo, w telewizji jest trochę tak jak w locie samolotem.
My z Emilką?
Najważniejszy jest start i lądowanie.
Pilot.
Pilot to tam może być i autopilot, nie?
I spokój w kokpicie.
I teraz jak spojrzymy na wykres oglądalności telewizji w Polsce, to lądowanie mamy genialne. Mówię o Republice, o prime time'ie.
Tak.
Teraz musimy jeszcze dobrze wystartować i chcemy Państwu zagwarantować ten dobry start. Mamy
Startujemy chyba najwcześniej, Karolu.
No zdecydowanie.
zdecydowanie najwcześniej i chcę opowiedzieć jeszcze o naszym doświadczeniu radiowym, bo myślę, że ono szalenie mocno przełoży się na to, jak ta telewizja będzie wyglądała o poranku. Telewizja śniadaniowa, poranna, wczesna to jest nic innego jak radio w telewizji, bo najczęściej gdzieś tam się krzątamy, szykujemy, raczej telewizora słuchamy niż oglądamy, więc będziemy starali się kojąco, łagodnie, ale też i stanowczo opowiedzieć Państwu o tym, co się dzieje w kraju.
Ale...
My coś o tym wstawaniu zdecydowanie wiemy już bardzo wczesnym z Emilką.
Tak.
Doświadczyliście tego, tak?
Doświadczamy tego dosyć często. Karol, ty się nie boisz tak wstawania wcześniej, no bo 5:30 na antenie, to trzeba będzie wstać o 4:00 najpóźniej.
Słuchaj, 13 lat wstawania o 4 czy 3:30 myślę, że doświadczyło mnie. Ja jestem w ogóle takim skowronkiem. Uwielbiam pracę o poranku. Kiedyś, pamiętam, miałem taki dyżur wieczorem, to między zapowiadanymi programami ziewałem, więc mówię, nie, to jest w ogóle nie dla mnie wieczór. Poranek uwielbiam, kocham, kocham tę energię, kocham śpiewać o poranku, pić kawę.
A tańczyć?
Jak tylko...
Tańczyć też lubisz, bo za chwilę będzie muzyka na żywo, będziesz mógł dołączyć.
No to proszę bardzo, to już możemy. W ogóle bardzo mi się podoba format z muzyką o poranku, ten saksofon, który zagrał. Dziewczyny sobie teraz robią zdjęcia.
Karol może od razu pobiec, zatańczyć i zaśpiewać.
Tak jest.
Podejrzewam, że rano też na takie atrakcje będziemy mogli liczyć.
Tak, to za chwilę.
Ja w ogóle jestem naprawdę, jak spotykam Karola za każdym razem, ale teraz będzie mnóstwo komplementów.
Poważnie czy co?
Nie, naprawdę. Jak widzę ten twój uśmiech od ucha do ucha, to od razu serce mi rośnie i wiem na pewno, że on ma tyle energii, takiej pozytywnej, że będzie w stanie wszystkich widzów zachęcić do tego, żeby zmierzyć się z tymi obowiązkami dnia codziennego.
Dziękuję, Jezus, dziękuję. Dziękuję ci bardzo, no.
I startuje w bardzo dobrym momencie, bo tak, już upałów nie będzie, ale poranki mają być jeszcze bardzo ładne.
Aha. Wiedziałem, co robię.
I to będzie taki moment, że jak ktoś pozytywnie się nastroi na poranku z Karolem, to dzień naprawdę będzie wyglądał zupełnie inaczej.
Ale jeszcze jedna rzecz, ja muszę ją powiedzieć.
Rozmarzyłam się.
My widzieliśmy plany nowego studia. I to będzie, proszę Państwa, wejście z wysokiego C. Nie mogę powiedzieć, z którego piętra, ale spojrzymy z zupełnie innej perspektywy. Tam się będzie działo, więc ten czas teraz jesieni będziemy stopniowo budowali napięcie do tego, żeby przejść z tym formatem już do nowego studia, a wtedy będzie się działo.
Oj, będzie się działo. Edyto, jeszcze pytanie do ciebie. Zobaczymy ciebie w serwisie, widzieliśmy już ciebie w serwisie informacyjnym dzisiaj. Czy jeszcze jakieś formaty się szykują? Może gdzieś jeszcze ciebie zobaczymy?
Ja uwielbiam publicystykę. Ja w ogóle marzę o tym, żeby znaleźć takie miejsce w telewizji i właśnie negocjuję teraz z Telewizją Republika, by był taki moment w ciągu dnia, kiedy można trochę dłużej pogadać z gościem. Ja wiem, że newsy są najważniejsze, ale samo pozyskanie newsa to nie jest główny powód funkcjonowania telewizji, telewizji informacyjnych czy informacyjnego radia, bo nad tym newsem jeszcze dobrze jest się pochylić, dobrze jest go zrozumieć, dobrze jest go wytłumaczyć, bo przecież żaden dziennikarz nie jest alfą i omegą i nie wie wszystkiego. Warto się wielu rzeczy dowiedzieć, porozmawiać. No, nie wiem, chociażby o mechanizmie przyznawania subwencji, o wysokości dotacji, o tym, w jaki sposób to działa, jak powinny być finansowane partie polityczne i czy powinny być finansowane z budżetu, a jeśli nie z budżetu, to jak.
Czyli zrozumienie tego problemu, tak.
I chciałabym, żebyśmy mieli taki moment, żeby to właśnie wytłumaczyć, bo sądzę, ja sama mam bardzo wiele pytań, mimo tego, że temat jest mi bardzo bliski, a nasi widzowie na pewno chcieliby te szczegóły poznać, bo czasami nie do końca wszystko jest dla nich jasne, a wiecie, że jak coś jest niejasne, to później pojawiają się problemy, później się pojawiają nieporozumienia, później są trudności w wyciąganiu wniosków.
I rolą prowadzącego jest też to, żeby czasem w imieniu widzów zapytać, mimo tego, że możemy posiadać jakąś wiedzę na ten temat, ale musimy wyjść z tego własnego ja, próbować wejść w skórę tych, którzy nas oglądają, słuchają.
Właśnie w imieniu widzów zapytać.
Którzy mogą nie mieć pojęcia o temacie, prawda?
No właśnie i zadać, i wielokrotnie bywa tak, że ktoś mówi, no nie, no on zadał takie pytanie, przecież ono jest, prawda, szalenie proste, no jak mógł tego nie wiedzieć?
Zupełnie.
To nie chodzi o to, że my nie wiemy, tylko musimy wejść w rolę tych, którzy być może nie wiedzą i w ich imieniu pytamy.
Dokładnie tak, Karol, powiedziałeś o Republice Przyjaciół, tak? Przyjaciele Republiki. Edyta powiedziałaś, że przyjaciele do Republiki przychodzą, oglądają. A co was skłoniło do tego, żeby do naszego zespołu dołączyć?
No słuchaj, przede wszystkim to tak, szybko rozwijająca się telewizja, dynamit, który jest w środku. Ja, proszę Państwa, dawno nie przeżyłem takiej atmosfery, która jest tutaj wewnątrz. Mnóstwo ludzi na korytarzach, niesamowita energia, czuć tutaj telewizję, więc no myślę, że to są główne, główne argumenty. Dwa, na antenie pojawi się także mój autorski program Odbudowani. To między innymi dzięki też tej decyzji szefa telewizji oraz dyrektora programowego zdecydowałem się dołączyć, dlatego że tworzymy niesamowite, bym powiedział, chrześcijańskie show w postaci programu Odbudowani, który tej jesieni także zobaczą widzowie. A jeśli nie zdążą zobaczyć go w telewizji, to zobaczą go w internecie
Oj, będzie się działo. Będzie się działo.